Hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii StarStable. I tak, dzisiaj kontynuujemy tutaj zadania u Elizabeth, czyli między innymi mamy udać się do kręgu i odwiedzić Frippa i tych wszystkich tam y, druidów. A w poprzednim filmiku udało nam się wrócić do domu. Tak, do domu, można tak powiedzieć, tak, na wyspę tutaj do domu, ponieważ byliśmy na, em, na takiej platformie wiertniczej i próbowaliśmy uratować... Um, kogo my próbowaliśmy uratować? Próbowaliśmy uratować... Okej, musiałam sprawdzić, bo naprawdę mam sklerozę. Byliśmy uratować Justina, ale niestety okazało się, że on jakby przeszedł pranie mózgu, coś takiego. No więc strasznie się dzieje, dlatego musimy mieć teraz zebranie. A jeżeli nie wiecie, co to jest za koń, to ten koń to jest CobIrlandzki i podlinkuję wam dokładnie filmik z kupowania koni na moje urodziny. I ten koń jest do zdobycia tylko przez aplikację StarStable Horses na telefonie. Ale tak, wracamy już teraz do fabuły szybciutko, czyli lecimy tutaj do Elizabeth. Spotkanie druidów musi się odbyć natychmiast. Jedź po spiralnej ścieżce, podążając za słońcem i dostań się na spotkanie druidów za pomocą portalu. Dokładnie w ten sam sposób, co ostatnio. Okej. Czyli spotkanie w mrocznych, w mrocznych czasach. Tak, spotkanie w mrocznych czasach. I jak ktoś nie wie, to portal taki, który nas przetransportuje, znajduje się za właśnie tymi kamieniami. Tutaj są kolejne kamienie i musimy jechać po ścieżce. Jak nie pojedziemy po ścieżce, to portal nie otworzy się. Więc pomału sobie jedziemy. Nie trzeba szybko, można pomału, można szybciej, no jak kto woli. Jeszcze się nie otwierasz? O, teraz się już zaczął otwierać. Już go słychać troszkę. Okej. I wchodzimy. Czas i przestrzeń scalają się. Wszystko jest spokojne, stale w ruchu. I teraz powinniśmy się właśnie pojawić w takim kamiennym kręgu. I tu mamy druidów, ale z kim mamy pogadać? Czy mamy po prostu tak podejść? Tak, mamy po prostu podejść.
Tu mamy Frippa, ale to jest właśnie Fripp jakby w starszej wersji, coś takiego. Znowu razem druidzi i jeźdźcy dusz. Potrzeba pilnego spotkania w tych niespokojnych czasach. Właśnie przekazano nam informacje, które Paulina zdobyła podczas swojej karkołomnej wyprawy i musimy je starannie rozważyć. Myślę, że przyniesienie tak mocnego światła Aiden na wzgórze Stracha na wróble było dość lekkomyślne. Wszystko mogło się zdarzyć. Paulina mogła być łatwo schwytana przez cienie czarownic, a jej duch pożarty w Królestwie Cienia. Jesteś taki tępy. To, że Paulina ma taką moc, możemy traktować tylko jako błogosławieństwo. Wasze kłótnie ranią moje uszy. Ona nie miała innego wyboru, jak zdobyć jabłko. Widzieliśmy to i udało się. Jak bardzo pożądane są moce Pauliny, w takim samym stopniu muszą być trenowane i kontrolowane. Jej szkolenie musi być priorytetem. Mamy teraz ważne sprawy do omówienia. Przyjrzyjmy się faktom jeszcze raz. Alex, podsumuj proszę informację. Oczywiście, Fripp. Wiemy, że Justin jest w tajnej siedzibie DarkCore, która została zbudowana na, czyj... na czymś w rodzaju platformy wiertniczej na południowym zachodzie Jorviku. Paulina podsłuchała rozmowę między panem Sansem, dwoma jeźdźcami mroku i Justinem. Rozmowa była między innymi o tym, że zostali oszukani przez konia Justina, który miał zostać koniem jeźdźca mroku specjalnie dla Justina. Więc Justin jest teraz jeźdźcem mroku? Tak, tak myślę. Może nie jest jeszcze pełnoprawnym członkiem, ale nie jest tam wbrew swojej woli. On nie chciał być uratowany przez Paulinę, ale nie wiemy, czy musiał tak powiedzieć, żeby nie złapano Pauliny. Paulina doszły, doszły, Paulinę doszły pogłoski, że pan Sands manipuluje wspomnieniami Justina, więc tak naprawdę nie ma pewności, że Justin z własnej woli został jeźdźcem mroku. Okej, więc cała nadzieja w tym, że Justin nie jest jeszcze stracony. Może nie. Będę kontynuować. Zanim Paulina została zmuszona do ucieczki na łeb na szyję, usłyszała, że musi być czterech jeźdźców mroku i że brakuje im jednego, by byli w stanie zrobić to, co trzeba zrobić. I co mają zrobić, muszą zrobić, zanim uczynią to jeźdźcy dusz. Ale co chce zrobić DarkCore, zanim my to zrobimy? Nie wiem, co to jest. Paulina właśnie to ustaliła. Tak, Paulina uważa, że DarkCore będzie chciał przyspieszyć powołanie Garnoka dzięki pomocy swoich mrocznych jeźdźców. To nie może być możliwe. Niestety jest bardzo możliwe. Najważniejszym zadaniem naszych jeźdźców dusz jest walka z Garnokiem. Możesz mieć pewność, że jeźdźcy mroku, będący zawsze w opozycji, opozycji do jeźdźców dusz, muszą mieć coś wspólnego z Garnokiem. Sekretem DarkCore zawsze było wspieranie Garnoka i pragnienie przejęcia władzy nad światem. Wiemy to nie od dziś. Nic nie wskazuje na to, by coś się w tym temacie zmieniło. I raczej nie ma co ryzykować stwierdzenia, że zmienili plany. To zdecydowanie wyjaśnia to, że pan Sands znowu wrócił. Jako ekspert od tego terenu. Hmm. Musiał wymyślić coś nowego, skoro znów pojawił się w Jorviku. Szczególnie po tym, co się stało ostatnim razem. Chichot.
Utracona księga ceremonii światła. Pan Sans odnalazł utraconą księgę ceremonii światła. Księgę, która opisuje, jak jeźdźcy dusz odprawiają ceremonię światła, by powstrzymać Garnoka. Och nie! Musimy mieć rac- musisz mieć rację, Linda. Może być, że pan Sans zlokalizował księgę? Teraz odprawią ceremonię odwracającą, co uczyni Garnoka silniejszym. Jeśli o to chodzi, to ma już wszystko, czego potrzeba, by zburzyć kruche mury trzymające Garnoka na krawędzi naszej rzeczywistości. Czuwaj nad nami i niech światło Aiden będzie z nami. Wszystko może się zostać stracone, jeśli pan, panu Sansowi się powiedzie. Nie wiemy, czy już jest tak źle. Nie, musimy mieć nadzieję, że jednak w czymś się mylimy. Ale przyjaciele, musimy pamiętać, że nie możemy sobie pozwolić na nic nie robienie. Musimy się przygotować i działać, jeśli się okaże, że mamy rację. Trzeba zacząć działać. Musimy zebrać naszych jeźdźców dusz. Nadal nie mamy żadnych śladów prowadzących do Lisy i Anny. Informacje zebrane przez Paulinę potwierdzają, że DarkCore naprawdę stoi za ich zniknięciem. Możemy zdobyć więcej informacji? Musimy teraz zacząć trening Pauliny, żeby mogła stać się prawdziwym jeźdźcem dusz. Kto wie, kiedy odnajdziemy Lisę i Annę? Potrzebujemy alternatywy. Co więcej możemy zrobić w tej chwili? Czy jest cokolwiek, co możemy zrobić, żeby spowolnić plany DarkCore? Myślę, że możemy zaplanować nową wizytę w DarkCore. Oni są nieco wolniejsi, odkąd stracili jeźdźca mroku, więc mają jednego konia mniej. Tylko jak sobie poradzimy z porwaniem Justina albo z powstrzymaniem księgi ceremonii utraconego światła, którą pan Sans ma w swoich łapskach. Oczywiście jest, że powrót tam to podjęcie ogromnego ryzyka, ale podjęcie go może być warte zdobycia większej liczby ważnych informacji. Będziemy teraz kończyć spotkanie, żebyśmy mogli wrócić do dalszego planowania. Wiemy, że mają opóźnienie, ponieważ potrzebują nowego konia dla Justina. Elizabeth, jesteś odpowiedzialna za upewnienie się, że Paulina otrzyma tak dużo treningów, jak to możliwe, zanim zdecydujemy o podjęciu kolejnych działań. Wkrótce znów się zobaczymy. Idźcie w pokoju, druidzi i jeźdźcy dusz. Okej, czyli czas i przestrzeń rozwijają się. Tak, czyli wróciliśmy. Wszystko się załadowało? Tak. Wszystko się załadowało, więc wydaje mi się, że musimy tak, tutaj mamy zielone, więc lecieć sobie tutaj do Elizabeth, ale tak jak podejrzewałam, coś się będzie tutaj kroić i w końcu może zaczniemy nasz trening. Więc idziemy tutaj do Elizabeth. Było mnóstwo dyskusji, wszystkie ważne. Wiemy teraz znacznie więcej niż poprzednio. Dzięki tobie. I wiemy, że musimy się pospieszyć. Czasu nie jest, jest niewiele, a ciemność pod postacią Garnotka zagraża nam wszystkim. Nasz kolejny krok musi być dobrze zaplanowany. Okej. Zrobimy kolejny krok, gdy będziemy na niego gotowi. Musimy się przygotować, byśmy osiągnęli nasz cel. Jeśli sytuacja jest tak zła, jak nam się wydaje, to wystarczy jeden zły ruch, a DarkCore zrealizuje swój niecły plan. Kiedy będziemy gotowi?
Fripp uważa, że powinniśmy się szykować na nową wyprawę do kwatery głównej DarkCore, by lepiej poznać ich plany. Skontaktuję się z tobą, gdy już będziemy gotowi. Kiedy będziemy gotowi? O, to już nie ma? A, nie tu. Dostępne. Koszmary z przeszłości. James Fort Pinta, czyli mamy zadanie główne tak naprawdę u Jamesa. No na to wychodzi, więc lecimy do Fortu Pinta. Widzimy się na miejscu. I słuchajcie, jesteśmy w Forcie Pinta. Wydaje mi się, że będziemy właśnie robić tutaj zadania u Jamesa, ponieważ by był troszeczkę jednak za krótki ten odcinek, więc tak, James. Ehm, koszmary z przeszłości. Z co? O, to ty, Paulina. Musiałem przysnąć, przepraszam. Ziewnięcie. Z. To zadanie jest niedostępne następnego dnia. Wróć proszę jutro. No nie. To w sumie tu mam jakiś portfel, zniknął, pieniądze przepadły, koniec świata. Zobaczmy to. Och, ach nie, gdzie mogłem go zgubić? Tutaj go nie ma. Tam raczej też nie. Może został w innych spodniach? Hej Paulina, jak dobrze, że przyjechałaś. Nie widziałaś przypadkiem mojego portfela? Nie? Przysięgam, że się nie zezłoszczę, ale może przez przypadek go pożyczyłaś? Oczywiście nawet nie pomyślałam, że wzięłaś go ode mnie. Nie chciałem tylko, chciałem tylko zapytać. Ach, dlaczego to przytrafia się zawsze mnie? Co się stało? Jedno z tych nieszczęść, które przytrafiło się tylko mnie. Mój portfel zniknął. Najgorsze w tym wszystkim, że wszystkie pieniądze również zniknęły. Moje życie straciło sens. Jaki jest sens prowadzenia bardzo udanej sprzedaży, skoro ktoś inny zbiera zyski? Grr, gdybym tylko dostał złodzieja w swoje ręce. Dlaczego myślę, że portfel został skradziony? Przecież to bardzo proste. Nigdy nie zostawiłbym mojego portfela, szczególnie jeśli byłoby w nim dużo pieniędzy. Ktoś musiał go zabrać, nie ma na to wątpliwości. Myślisz, że powinniśmy go szukać? Ponieważ mogłem go zgubić? Okej, mam, masz rację, możemy spróbować. Ale jeśli go nie znajdziesz, my od razu dzwonię na policję. Nie możemy mieć tutaj złodzieja, który mógłby zabrać też coś ze sklepu. Pomożesz poszukać mi mojego portfela? Dobrze, no to poszukamy portfela. I lecimy. Czyli z tego co widzę, musimy po prostu tutaj sobie jeździć. Tu chyba nigdzie nie ma. Tu gdzieś po prostu jeździć i szukać. Tylko gdzie on mógł... A tu mi się nigdzie nie świeci. To w sumie ja dobrze pojechałam? Kurczę, to tak wygląda, jakbym właśnie źle pojechała. Hmm.
Okej, polecimy może tutaj. Tu, ale to jest nie szukanie, tylko Juta. Dokładnie, Juta. Wydaje mi się, że muszę po prostu tam wyżej szukać na trasie niż tu w tym miejscu. W ogóle już tak poleciałam bardzo daleko. Ale tak, co myślicie w ogóle o tej historii, że DarkCore chce obudzić, obudzić, yy, sprowadzić Garnoka i w ogóle. No, ciekawie się to zapowiada. Ciekawi mnie, czy znajdziemy w końcu mm, Annę, jej konia i, i tą, tą drugą, którą nie mogę skojarzyć imienia. O kurczę, gdzie ja tu mam szukać tego? Nie no, w forcie jednak. Jednak w forcie. Tak, jednak w forcie. <laughs> Okej. Poszukiwania. Nic tu nie ma. Tu coś jest. Też nic nie ma. A tu gdzieś? Tak, nie sprzątałam jeszcze nigdzie. Jeżeli mam być szczera, to po prostu weszłam na grę i zaczęłam nagrywać. Bo niestety nie mam ostatnio czasu za bardzo i wchodzę wtedy, kiedy mam chociaż to pół godzinki, aby móc w ogóle coś tutaj podziałać. Niestety. Mam nadzieję, że nie słyszycie, jak mój pies chrapie. Bo sobie tu usnęła obok. Dobra, tu też nic nie ma. Gdzie jeszcze tu możemy wejść? Tu by gdzieś? Nie, czyli na mury. Czyli musimy udać się chyba na mury. Tylko teraz tu wyżej, czy możliwe? Tak, tu. sześć na siedem. Wydaje mi się, że, że tu gdzieś będzie. Albo i nie. Ale nie, tu chyba jest ta... O właśnie, tu. Tu się wjeżdża na górę. Oj, nie tu. Tu? Tu.
Nie znalazłaś nic interesującego. Pojedź do Jamesa i daj mu znać. Okej, czyli gdzie on ten portfel zgubił? W sumie w ogóle myślałam, że będą dalsze jakieś zadanka, dlatego związane oczywiście właśnie z poszukiwaniami i całym Dark Core i w ogóle, ale to jednak to by było zbyt piękne. Oj. Oj. Spadło mi się. Okej, tak zrobię. Ale to niestety, tak jak mówię, byłoby zbyt piękne. Ciekawi mnie, który poziom musimy mieć wykonany, albo czy faktycznie to zadanie musi być wykonane. Bo w sumie to piszę właśnie, że to jest główne. Portfel zniknął, pieniądze przepadły, koniec świata. Grr, wiedziałem, że ktoś go ukradł. Owocowy trop. Paulina, to absolutna katastrofa. Nie możemy mieć tutaj zbiegłego złodzieja. Wszyscy moi turyści uciekną, a ja będę miał najgorsze wyniki sprzedaży w całej historii. To totalny koszmar. Muszę od razu zadzwonić na policję, gdzie położyłem swój telefon. Jestem pewny, że miałem mój telefon tutaj. Wiesz, Paulina, jak to się nazywa? Dokładnie, ktoś musiał zabrać też mój telefon, ale co to jest? Wygląda jak kawałek banana? Paulina, czy tam nie leży kolejny kawałek banana? Czy ty też to widzisz? Wygląda na to, że mamy złodzieja, który uwielbia owoce, ale nie uciekł na, na długo. Przynajmniej jeśli pomożesz mi i będziesz podążać owocowym śladem. Paulina. Okej. I czemu mi się wydaje, że to będzie małpa? Mam takie przeczucie. Chwila, w którą? W tą. Takie mam przeczucie małe, że to może być małpa. Gdzie? Oj, tu. Czy ja naprawdę nie widzę? A, tu. Odpowiedź brzmi tak, ja po prostu nie widzę. Owocowy trop. Ojejku, zgadłam! O, ja cię zgadłam. O, ja cię. Małpa. Podążałaś tropem owoców i przed twoimi oczami ukazała się małpka? Naprzeciwko małpy leży komórka Jamesa. Czy możliwe jest to, że ona zabrała również jego portfel? Kiedy sięgnęłaś po telefon komórkowy, małpka odskoczyła do tyłu i zaczęła uciekać. Najlepiej będzie, jeśli pojedziesz za nią. Wtedy James będzie miał szansę na uzyskanie swoich rzeczy. Małpia kradzież. Okej, no to lecimy. Ja wam to oczywiście przyspieszę.
Złap małpę złodziejkę. Ban małp, małp? Nie wiem, co napisało. Małpa na kradzieży. Digory, co się stało? Co to jest? Moja sm-, moje samotne serce całkowicie oddane miłości, tak bardzo przepraszam. Myślałam, że powiedziałam Dig-, Digoriemu, że nie powinien zbierać rzeczy, które nie należą do niego, ale ma on tendencję do pobierania wsz-, podbierania wszystkiego, kiedy jest znudzony. Ale dum. Zapomniałam o manierach. Nie przedstawiłam się. Nazywam się Isabel Fig, przyszły największy magik uliczny i miejmy nadzieję, że uczennica wielkiego Idrisa. Tada! Czy jestem prawdziwym magikiem? Haha, jesteś słodka, serduszko. Oczywiście, że nie jestem. Nie, nie mam w sobie prawdziwej magii. Jest w ogóle taka? Mag-, magik, y, uliczny oznacza kogoś, kto trenuje iluzję. Zaczynasz wierzyć, że coś jest magiczne, kiedy w rzeczywistości to prosto, prosta sztuczka. Marzę o tym, aby kiedyś pracować z wielkim magikiem Idrisem. Na pewno o nim słyszałaś, ale badum jest słodki, jaki słodki Big Love. Big Glow, mogę poklepać? Jakie słodkie, puszystego i włochatego muła masz. To taki słodki mały aniołek. Spójrz tylko na jego grzywę. Ale serduszko, czekaj, zapomniałam, jak masz na imię. Podróżujący magik uliczny. Słodko, uwielbiam twoje imię. Ty i Big Glow macie idealne imię, imiona sceniczne. Widzę dla was ogromną przyszłość. Pięk-, e, piękne panie i przystojni panowie. Przed państwem cudowna Paulina i jej niesamowity skoczek Big Glow. Okej. Badumc, jakże ja jestem zapominalska. Wybacz mi moje serce. Mówiłaś, że Digory zabrał coś od twojego przyjaciela. Czy ma on może telefon i portfel? Oj, wygląda na to, że znajduje się tutaj więcej rzeczy, co za wstyd. Wygląda na to, że jest tutaj również dowód, który należy do strażnika, a także parę, para kluczy. Serduszko, czy będziesz taka miła i zwrócisz te rzeczy do ich właścicieli? Dziękuję ci bardzo, złotko. Pozdrów wszystkich ode mnie. Jestem całkowicie poważna, a także przeproś ich najmocniej. Cmok, cmok. Powrót do właścicieli. Okej, czyli jedziemy może najpierw do strażnika, a potem wybierzemy się... Y, pyk. Aha. Y, pyk. Co? To jest moje, zgubiłem? Cóż, dzięki. Odmaszerować. Ale nie, on czekaj. Aha, trzy rzeczy ktoś zgubił, okej.
Ale ktoś... A, chyba, że, że ta tu jest przecież. No mamy... A, nie, no portfel i ten. Znalazłaś mój portfel. Yy... Nie, no gdzie ja mam to zwrócić teraz? Chwila. Yy... Oj. A to komu mam zwrócić? Czy ja po prostu nie, nie, do, nie dowidzę? Mam dziwne wrażenie, że nie... A, chyba, że... A, no tak, tu jeszcze. Nie pomyślałam, że tu jeszcze ktoś... O, zastanawiam się, gdzie to się zgubiło. Dobra, czyli mamy teraz do niej wrócić, więc robimy takie sto tysięcy kółeczek robimy. I co nam powiesz? Dziękuję ci bardzo, serduszko. Ach, jestem całkowicie szczera, jestem absolutnie zakochana w Big Glow. Wyglądacie razem tak mega słodko. Jesteś taki puchaty i te cudowne uszka i te słod-, ten słodki mały mul. Te słodki małe mule. Okej, złotko, mam całkowicie absolutnie najlepszy pomysł na świecie. Co powiesz, że nauczę cię podstawowych rzeczy z życia magika ulicznego? Co powiesz? Wiedziałam, że to wspaniały pomysł, złotko. To będzie najlepsze dni twojego życia. Zaczniesz od nauki, jak porządnie obchodzić się z talią kart, bo widzisz, talia kart to najważniejsza i najbardziej potężna rzecz, jakiej potrzebuje magik uliczny. Pasuje wszędzie, super łatwo do, y, zabrania i możesz z nim naprawdę dużo zrobić. Okej, serduszko, mam talię tutaj. Pierwszy krok to... Nie, moje karty, porwał je wiatr. Powinnam trzymać je mocno, w końcu Fort Pinta to kurort morski. Możesz je zebrać? Hmm. Wiecie co? Mi się i tak wydaje, że w tym momencie kończymy filmik, ponieważ tak naprawdę mówiłam, że e, zrobimy tutaj u Jamesa mm, zadanie związane z kradzieżą i skończę na tym filmik, a ja tu już widzę, że mam już prawie pół godzinki nagrywania. Więc ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę albo kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, abym wiedziała, że chcecie jeszcze więcej filmików na tym kanale. Trzymajcie się ciepło i pa!